She's turning 105. To be able to sit down and interview a woman with Jordan's life experience is also and stayed active all her life. She only stopped swimming when she was 101.
Ma 105 lat i całe życie lubiła pływać.
Still, if you ask her the secret of longevity and happiness, she'll tell you one thing.
Przestała dopiero w wieku 101 lat. Na pytanie, co jest jej sekretem na szczęście i długowieczność, powiedziała: pokój jest szczęściem.
I think peace is more like having peace in your heart,
Posiadanie pokoju w sercu.
not holding any grudge against anybody.
Nie chowanie w sercu żadnych uraz do nikogo.
Forgive and you'll be forgiven.
Pokój przychodzi z poznania Boga.
And if you don't forgive, you won't be forgiven. It's plain as that.
Jessie cytuje Ewangelię. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy
She says that peace comes from knowing God.
The Lord is good, and his mercy endureth forever.
Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień.
Those who have served the Lord love the Lord, and I love him very much.
Bóg jest dobry, a Jego łaska trwa na wieki.
I've sinned
Ja bardzo kocham Boga.
all
Ja grzeszyłam.
but I sinned
Wszyscy grzeszymy, ale wiem, że On mi wybaczył.
and he's forgiven me.
Jego wybaczenie jest dla wszystkich, którzy wierzą, że Jezus jest Synem Boga,
And his forgiveness for everyone who believes that he is the Son of God, who died to be beautiful.
który zmarł za nas i zmartwychwstał.
I've been nearly there a couple of times,
Byłam już kilka razy w niebie, ale zawsze mnie ktoś ściągał tutaj na ziemię.
and it's not nice coming back.
When there's a big birthday party to attend.
She's an inspiration. She's one that shows you that no matter what your age is, you shouldn't stop doing things.
Ona jest inspiracją. Niezależnie od tego, w jakim wieku jesteś, nie powinieneś przestać być aktywny.
You shouldn't stop being active.
Ona wciąż pomaga innym, jak na przykład w pieczeniu ciast, co tydzień chodzi do kościoła, szydełkuje, ćwiczy.
Helping with the baking things, the other residents come to church every week.
Held the whole family together.
Trzyma całą rodzinę razem, co jest ważne.
And that's very important.
Taught us to be fearless. Fearless, and
Nauczyła nas żyć bez strachu, co nam pomogło, bo ludzie teraz boją się wciąż czegoś.
so she taught us to be very fearless. One reason for her preservation say, because she takes care of people, but she doesn't get it, leave it to anybody, even here.
I nie pozwala, aby ktoś ją wyręczał i mówi, że poprosi o pomoc, jak będzie tego potrzebować.
Life is real.
Na jej ścianie wisi cytat z Ewangelii z Efezjan.
Life is the grave is not the goal.
Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę.
Dust thou art, to dust returns, was not spoken of soul.
I to nie jest waszym osiągnięciem, jest to dar Boga.
Happy birthday, Jessie Jordan. In Toronto, Denise Lottie, 100 Huntley Street.
Bóg, stwarzając świat, wykreował wiele pięknych miejsc. Mogą one zachwycać nasze zmysły i przynieść nam wiele radości, ale prawdziwym i trwałym szczęściem i pokojem może nasycić naszą duszę tylko Bóg. Jezus powiedział: To wam powiedziałem, abyście pokój we mnie mieli. Na świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę. Jam zwyciężył świat. Pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Jezus pozostawił nam więc pewność, że dzięki Niemu nie musimy już się bać czegokolwiek, ale zawierzyć Jego słowom. Kiedy Jezus przebywał na wzburzonym jeziorze Galilejskim wraz z uczniami, pomimo burzy odpoczywał w spokoju. Na obawy przestraszonych wzburzonym jeziorem uczniów powiedział do burzy: milcz, ucisz się. Wystarczyły 3 słowa, a na jeziorze zapanował spokój. Ewangelia mówi nam, że pokój posiadają ci, którzy ufają Jezusowi i ci, którzy żyją według przykazań Bożych. Czytamy: pojednaj się, zawrzyj z Nim pokój, a dobra do ciebie powrócą. Gdybyś chodził po drodze Bożej, mieszkałbyś w pokoju na wieki. Szczęśliwy człowiek, który służy Panu i chodzi Jego drogami. Jessy powiedziała, że pokój przychodzi z poznania Boga, bo kiedy poznamy, że Bóg jest dobry i pragnie zawsze dla nas dobrze, to wtedy mamy pokój. Mamy pewność, że jakakolwiek burza się rozpęta, Jezus ją zakończy. Czytamy u Jeremiasza: Jestem bowiem świadomy zamiarów, jakie zamyślam co do was, wyrocznia Pana. Zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Święta Hildegarda mawiała, że modlitwa i kontemplacja przyrody pomaga nam odnaleźć ciszę i spokój oraz osiągnąć stan wewnętrznej równowagi i szczęścia, co jest oznaką pokoju.
Jest to stan, w którym milkną nasze wszystkie pragnienia i to taki stan, w którym przestajemy oczekiwać, a zaczynamy akceptować. Kiedy okazujemy wdzięczność i ufność. Kiedy zaprzestajemy jakiejkolwiek walki, nawet tej ze złem i przemocą. Bóg, który jest pokojem, nigdy nie walczy, ale kocha. Kto szuka szczęśliwego życia, musi żyć w stanie pokoju ze sobą i innymi, pomimo sporów i kłótni. Czyli po prostu wybaczyć, odpuścić, uśmiechnąć się i żyć wiarą. Bo nie przyszliśmy na ten świat, by być nieszczęśliwymi, lecz by święcić triumfy nad naszymi słabościami.